Hejka moi drodzy, z tej strony Ambroz, witam was już w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tom Clancy's H A W X, tym razem operacja Backfire. Oh yeah! Mimo naszego zwycięstwa w Rio de Janeiro, Stany Zjednoczone postanowiły wysłać wsparcie wojskowe do Brazylii, by zapobiec y, eskalacji konfliktu. Przypisano nam rolę y, wspierania i osłony oddziałów Sił Specjalnych U S A na Wyżynie Brazylijskiej. O tak, Wyżyna Brazylijska, będzie zaje ślicznie. Trzeci wybór. Mamy dwanaście procent myśliwce, jedenaście procent śmigłowce, cel naziemny pięćdziesiąt siedem procent obrony przeciwlotnicza, dwadzieścia procent, a bombowce i marynarka po zero. Standardowo, czyli. Dobrze, Artemis Global Security, zapraszam na odprawę.
Od razu przejdę do rzeczy, Crenshaw. Chociaż obrona Rio zakończyła się sukcesem, odebrano nam ten kawałek chleba. Stany Zjednoczone postanowiły bezpośrednio zaangażować się w konflikt. Obawiają się, że kryzys może objąć cały region. Kilka oddziałów sił specjalnych U S A przybyło już do kraju. Płynie tu też grupa bojowa lotniskowca James Lawrence. Nie kierujemy już operacjami wojskowymi w Brazylii. Co więcej, nasz klient życzy sobie, żebyśmy wspierali wysiłki rządu U S A w celu zakończenia konfliktu. Kurs naszych akcji spadł o pięć punktów. Grozi nam utrata osiemdziesięciu milionów dolarów i to tylko w tym tygodniu. Zarząd musi zanalizować nasze zaangażowanie w Brazylii. Dowództwo Sił Specjalnych U S A poprosiło Artemis o wsparcie do czasu, aż więcej sił nie przybędzie do tego rejonu. Przydzieliliśmy im ciebie i twoich skrzydłowych z H A W X. Macie wesprzeć siły U S A, ale najmniejszym możliwym kosztem. Straciliśmy już i tak dość pieniędzy i nie zamierzamy tracić więcej. Tą misją dowodzi generał Keating. On przekaże wam jej szczegóły.
Dobrze cię widzieć, Davidzie. Przypominają mi się stare dobre czasy. U S A potrzebuje pomocy Artemis. Musicie wesprzeć z powietrza oddziały duchów, które zostały zrzucone w lasach Amazonii. Duchy działają za liniami wroga, mają dokonać ataku na dowództwo polowe i zdobyć informacje na temat ofensywy Las Trinidad. Jeśli atak się powiedzie, zapobiegniemy ofensywie lądowej i zmusimy Las Trinidad do negocjacji. Powodzenia! Liczymy na was, Crenshaw.
No, trochę mi się ziewnęło, dobra. Oczywiście poziom trudności trudny. Proponują nam tu samolot Mirage pięć. On ma, ile ma? dwie i pół gwiazdki, jeżeli chodzi o powietrze. Yy, powietrze i trzy i pół, jeżeli chodzi o powietrze ziemia. Sprawdźmy może inne samoloty. Jest jakiś lepszy. Jak, jak on z prędkością jest jakiś średni, a ja właśnie lubię szybkie samoloty. Yy, trzy. Ten ma po trzy gwiazdki F dwa. To jest nasz treningowy samolot, po dwie i pół ma ten, ale on jest, ma dobrą prędkość.
Słaba prędkość, kurde, nie mam żadnych takich porządnych samolotów. Zacznę może jego wyposażenie. Co ty masz? Czy on jest taki multitarget? A ty? O, on ma rakiety niekierowane. Ech. Powiedzmy, nie umiem się tym zbytnio posługiwać. Tutaj no chyba radar wyłączą, chociaż nie jestem pewny. Dobra, wiecie co, zaryzykujemy sobie, weźmiemy sobie ten samolot, bo on jest szybszy. Zacznę sobie może jego specyfikację, jak standardowo Bozia przykazała. Mniejszy ładunek i wysoki kąt natarcia. Weźmy go. Pociski, prosta konfiguracja przeznaczona do osiągnięcia totalnego panowania w powietrzu, idealna do walki powietrznej. Brak jej jednak mo- mocy w walce z celami naziemnymi. No właśnie. Chociaż te sto dwadzieścia pocisków Joint Strike powinno styknąć na cele naziemne. Jeszcze powinno zostać. Dobrze. Weźmy w takim razie dominację w powietrzu. Chociaż jest to niepolecane, ale co mnie to. Zobaczymy, co to będzie, kurde, za misja. No właśnie, no macie, jakie są pokazane te, te ataki i my lecimy. Wyżyna Brazylijska, czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Lot Kosiarz tu Wyrocznia. Mam was na radarze na trzy trzy zero. Macie pozwolenie na działanie w północnym obszarze operacji. To chyba dobra noc na małe polowanie. Miło cię słyszeć, Wyrocznia. Kasper, czekam na rozkazy.
Lot Kosiarz, tu dowództwo. Dzielcie misję wysłałem grupie uderzeniowej U S Army, która zinfiltruje kompleks Las Trinidad i przejmie ważne dane.
To są flary. To jest zwolnienie, dobra.
Wspomniany kompleks wroga o kryptonimie Sierra pięć to część sieci wysuniętych baz Las Trinidad w północnym obszarze operacji. Wywiad potwierdził, że znajdują się tam ważne aktywa naszych przeciwników. Bezpośrednie drogi powietrzne do Sierra pięć są chronione siecią obrony przeciwlotniczej składającą się z baterii pocisków SAM i radarów poszukiwawczych. Nasze śmigłowce będą musiały nadłożyć drogi, by się prześlizgnąć. Crenshaw, choć to operacja grupy wojsk, chyba nie muszę wam przypominać o procedurach działania korporacji. Oczekujemy, że wypełnicie rozkazy jak najbardziej sumiennie.
Tu generał Keating.
Jasne.
Dziękuję za wyjaśnienie wszystkich sytuacji. Dowódco Kosiarza, będę dostarczał kolejnych informacji w trakcie trwania misji. Po wejściu na kurs jeden pięć cztery będziecie eskortować komandosów przez ten górski przesmyk w celu uniknięcia wykrycia. Kryptonim grupy śmigłowców to Ogary. Ogary, słyszycie mnie?
Ogar jeden zero. Słyszę głośno i wyraźnie.
Kosiarze, musicie upewnić się, że załatwiliście wszystkie stanowiska obrony przeciwlotniczej Sierra pięć, zanim dotrą tam Ogary. Kapitan Mitchell jest dowódcą jednostki naziemnej. Chyba się znacie.
Dobrze, że jesteście z nami, kapitanie Crenshaw. Ciągle wiszę wam za te popisy, które odstawiliście w Juarez.
<laughs> Dobra, spoko.
Panowie, pamiętajcie, że czas nas goni. Zostawcie sobie pogadanki na później. Może kiedy będziecie wracać do bazy.
Poproszę o dane celów.
Wykrywam stanowiska samów tuż w trakcie przelotu.
Wow, wow, wow!
Działania sam jest wyświetlony na waszych takmapach. Musicie je wyeliminować, zanim śmigłowce wlecą do strefy ataku. Przyjąłem. Natychmiast atakujemy sam.
Niech to nie trafiłem. Ale nasi tutaj chłopacy też sobie poradzili. Ja się zajmę samami w takim razie. Nie ma tak wleci od razu w strefę walk, nie? Fajne ubarwienie ma ten samolot. Lecimy sobie wyżej na wszelki wypadek. A właśnie o tym mówiłem.
Chociaż wykrywam stanowiska sam, wyszukujące celów na trasie przelotu. Przejdźcie na linię drzew i uważajcie na wystrzeliwane pociski. Dzięki za ostrzeżenie, wyrocznio. Zjeżdżamy w dół do krzaków. Przyjąłem.
W dół do krzaków, jasne. A to normalnie frontalny atak.
Broń namierzona. Bezpośrednie trafienie.
I do góry.
Bandyta na dwunastej. Nadlatuje sam. Unik.
Mam cztery kilometry, dobra. Robimy unik. Nacieramy. A! Heh, nieuchwytność żółtodziób, bardzo ładnie.
Bandyta na dwunastej.
Kurde. I w górę.
Trafienie. Co za fajerwerki. Było blisko. Było blisko.
A, pięknie. Obrót.
Zbliżają się myśliwce na kursie dwa cztery dziewięć. Zamierzają przechwycić śmigłowce. Przyjąłem. Widzimy już bandytów.
Trzeba się zająć naszymi ptaszkami. <laughs> Ale to było niezłe. Niezła akcja, kurczę, wiecie, wleci od razu w sam środek. Dobrze. Skrzydło zostaje sobie przy dupie, żeby mnie tutaj osłaniali porządnie. A my się pobawimy. Tak, ma mapy na razie nie chowam, bo ona jest przydatna.
Cel namierzony.
Poszły dwie rakietki.
Uważaj na plecy, dowódco Kluczniak.
Jeden, drugi.
Ktoś cię ma na celowniku.
Świetnie. Dobra, szybko wracamy. Bo za chwilę nasze ptaszki znów trafią. Yy, albo się wykryją baterie przeciwlotnicze sam. Może są i jeszcze Alex i Clover, ale nie wiem. Nie znam się na wojskowości. Oh yeah.
Wykrywam stanowiska samów na waszej trasie. Załatwcie je. Roger, przygwoździmy te same.
Mamy ile? Mam trzy baterie sam i trzy baterie działkowe.
Bandyta na dwunastej. Cel naziemny zniszczony.
Teraz uciekamy.
Sam obalony.
Uniknięto pocisku.
I w dół.
Powodzenia. Strzelać bez rozkazu.
Uwaga.
Broń poszła.
Dobra, sam, sam został zniszczony.
Bezpośrednie trafienie. Cel naziemny zneutralizowany.
Oh yeah.
Broń namierzona.
Nie wycofamy się.
Bezpośrednie trafienie. Cel naziemny zneutralizowany.
No, jeszcze, jeszcze kawałek i będą w bazie.
Zbliżają się myśliwce na kursie dwa cztery dziewięć. Zamierzają przechwycić śmigłowce. Przyjąłem. Widzimy już bandytów.
No właśnie, widzimy i zaraz ich zniszczymy. Dajesz, maleńka maszynko, dajesz. Rakiety poszły.
Uwaga.
Dowódca zniszczył cel pociskiem.
I szybko wracamy, no właśnie, bo już...
Kontrola, widzimy cel misji. Baza jest o pół kilosa stąd. Przyjąłem, dowódco duchów. Uwaga, uwaga, wykrywam aktywne sygnały SAM w okolicy bazy. Roger, wyrocznio. R W R wykrywa systemy SAM strzegące kompleksu.
Uwaga.
Co mamy robić? Lot kosiarz, obniżcie pułap do linii drzew i zbliżcie się do baterii SAM. Ogary, czekajcie na obecnej pozycji. Nie podlatujcie do stanowisk SAMów. Przyjąłem, wyrocznio.
Zniszczą to?
Ogary czekają.
Tak jest, zniszczyli, świetnie.
Lot kosiarz, przyjąłem. Bierzemy kurs na samy. Szpon bez odbioru. Bateria SAM została wyeliminowana. Tu Ogar jeden. Jesteśmy nad strefą zrzutu. Wysadzamy duchy. Tu dowódca duchów.
Aj.
Jesteśmy na miejscu. Przemieszczamy się do Sierra pięć.
No dobra, trudno, zmarnowałem jeden pocisk.
Tu dowódca duchów. Oczyściliśmy strefę lądowania i zajmujemy pozycje defensywne. Czekamy na wroga. Przyjąłem, dowódco duchów. Wsparcie lotnicze.
O, weteran, pilot bombowca, jak milutko. Kolejna bateria R P G, ale tej nie zniszczy na razie. Weźmy sobie zatem inny cel.
Broń na...
A, juhu! A oczywiście teraz musimy jeszcze wy-, yy, bronić duchy. Dobra, ci się nimi zajmą.
Tu dowódca duchów. Jesteśmy w perymetrze bazy i kierujemy się do centrum dowodzenia.
Nie trafiłem. Wow, wow, wow.
Przyjąłem. Lot kosiarz gotów do udzielenia wsparcia.
Strukturalny.
Przycisnęli nas ogniem z bunkrów.
Asysta włączona.
Dobra, włączam asysty.
Przygwoździli nas ciężkim ogniem. Potrzebujemy wsparcia z powietrza.
Wyłączona.
A, pięknie!
Wsparcie lotnicze doskonale się spisało. Zmierzamy do celu. Lot kosiarz, tu wyrocznia. Chyba naruszyliśmy gniazdo szerszeni. Okoliczne obozy wroga wysyłają posiłki do Sierra pięć. Wykrywam śmigłowce, lekkie czołgi, transportery opancerzone i wozy bojowe. Zbliżają się w szybkim tempie.
Kapitanie Crenshaw, trzymajcie ich z dala od naszego trawnika. Duchy potrzebują czasu na zdobycie danych i powrót do śmigłowców. Pokażcie, na co was stać.
Przyjąłem, kontrola. Udzielamy bliskiego wsparcia. Nikt się nie przetrze.
Tutaj by się przydały te bomby kasetowe.
Bazy, przygwoździli nas!
Przymknęli nas! Ostrzeliwują ze wszystkich stron!
No, jeszcze tu nasi chłopcy e, dadzą sobie radę tam, kurde.
Ostrzeliwujcie ich! Jesteśmy niemal przy celu! Już po tym ziomku, szefie. Przygwoździli nas ciężkim ogniem! Potrzebujemy wsparcia z powietrza! Doskonałe trafienie w cel naziemny. Chyba już po nim. Roger.
Atakować.
Broń namierzona. Mamy potwierdzony traf pocisk w celu.
A, został jeszcze jeden.
Dobry strzał. Czas.
Hamujemy. Nawrotka. I już leży.
Bezpośrednie trafienie. Zmierzamy w kierunku celu. Wrogie ciężarówki transportowe i furgonetki zbliżają się do bazy. Atakować.
No to mamy dziewięćdziesiąt sześć punktów zdrowia, bo tam straciłem trochę przy pociskach. Właśnie o, y, te pociski...
Wrogie wozy piechoty i furgonetki zbliżają się do Sierra pięć.
Jezu. Nie pociski, tylko te baterie przeciwlotnicze A A. One są takie upierdliwe.
Poszła, poszła. Cel zniszczony. Cel naziemny zniszczony. Cel przechwycony. Natychmiast atakuje.
Zniszczyć to. Świetnie. O, widzicie, niebieska strefa to jest już y, strefa, do, przez którą nie możemy przejść. O, po, pocisk sobie poleciał. Teraz zw-, zwolnimy.
Dobre odpalenie. Dobry strzał.
Y, w górę to chyba nie mamy ograniczenia.
Natarcie na centrum dowodzenia wroga.
Przyjąłem. Powodzenia.
Wykrywam aktywność śmigłowców buntowników w waszej... Kontrola! Dotarliśmy do ich centrum dowodzenia. Jesteśmy na poziomie. Przygotować się i na górę. Strzelajcie przez sufit.
Dowódco duchów, proszę o raport. Macie przesyłkę?
Potrzebujemy trochę czasu, sir. Wróg bynajmniej nie ułatwi nam zadania.
Zrozumiałem. Dowódco kosiarza, osłaniajcie ich. Kupcie im więcej czasu. Nie możemy wrócić z pustymi rękami.
Wrogie czołgi i wozy piechoty zbliżają się do Sierra pięć. Załatwcie je.
Nie trafiłem. Właśnie o to chodzi w tej całej trudności, że ich jest tu po prostu od cholery. A mamy tu, jest nas tylko trójka, żeby wszystkich zniszczyć.
Dowódco duchów, proszę o raport. Jaka sytuacja?
Pozostali żołnierze wroga umocnili się w centrum dowodzenia. Przygotowujemy ostateczne natarcie.
Ej. Wow, jak nisko.
Tu dowódca duchów. Mamy przesyłkę, powtarzam. Mamy to, po co tu przyszliśmy. Melduję o przesyłce. Nienaruszona.
Diabełnie dobra robota, Mitchell. Zabezpieczcie dane i ruszajcie na dach. Ogary odbiorą was stamtąd.
Zrozumiałem, generale. Elvis opuszcza budynek. Bandyta zestrzelony.
Oh yeah, bez ograniczeń. Jeszcze osiągnięcie, świetnie.
Cel namierzony.
No, co jest, kurde.
Wyrocznio, tu Kasper. Zdobyliśmy wielkiego szlema. Odpoczywamy. Odbiór. Nie tak szybko, Kosiarz dwa jeden. Do waszych pozycji zbliżają się kolejni bandyci. Tu dowódca Ghost. Wszystkie drużyny w powietrzu. Wracamy do bazy z przesyłką.
Przyjąłem.
Ale wykończymy jeszcze tych.
Eskortujcie śmigłowce poza strefę walk. Muszą koniecznie dotrzeć do bazy w jednym kawałku.
Wykrywam jednostki SAM na trasie ewakuacji oraz ostatnią grupę myśliwców wroga na waszej szóstej. Lot Kosiarz, miejcie się na baczności. Atakujcie wszystkie cele zagrażające śmigłowcom.
Dobra, trzeba teraz szybko się do nich dostać.
Przyjąłem. Dzięki za ostrzeżenie. Dowieziemy ptaszki do domu. Zbliżają się myśliwce na kursie dwa cztery dziewięć. Zamierzają przechwycić śmigłowce. Przyjąłem. Widzimy już bandytów.
No właśnie, widzimy bandytów i już lecimy z pełną prędkością. Ile?
Asysta włączona. Asysta wyłączona.
No prawie, prawie dwa machy. Teraz mam jeszcze te pociski.
Ogar, jesteście prawie na miejscu. Jeszcze kilka minut i po strachu.
Jesteście na granicy strefy walk, Ogar.
Uwaga!
Jeszcze tylko kilka minut.
Pięknie.
Wyrocznia, jak to wygląda? Wylecieliśmy już ze strefy walk? Jesteście w połowie, dowódco duchów. Jeszcze około minuty i be...
Mitchell, przy punkcie odbioru robi się naprawdę gorąco. Buntownicy nas wywęszyli. Powtarzam, punkt odbioru wykryty przez wroga. Ogar, przejdźcie do drugiego punktu odbioru. Kosiarze, informacje macie na hadach.
No właśnie, nam się pobierają e, nowe współrzędne. Świetnie. Szybko tylko.
Lot Kosiarz, uwaga! Mam bandytów na radarze. Zbliżają się na waszej szóstej. Przyjąłem, wyrocznio.
O-o.
Natychmiast atakujemy. Ach, co do diabła? Hej, dowódco kosiarza, mam jakiś problem ze swoim E R S. Straciłem namiary nawigacyjne. Pociski się nie uzbrajają. Mój komputer pokładowy też dostał fioła. Wyrocznia, proszę o pomoc. Lot Kosiarz, uwaga! Otrzymaliśmy informację o tym problemie od dowództwa. To jakiś problem z oprogramowaniem. Sprawdzają to. Powaga? Jak niby mam to naprawić? Nie możesz, Kasper. System trzeba zresetować na ziemi. Ty chyba żartujesz. W jaki sposób mamy walczyć z bandytami, wyrocznio? Nie możemy odpalać pocisków.
Lot Kosiarz, musicie osłaniać ogary. Zostańcie z tyłu i zajmijcie uwagę bandytów do czasu, aż ogary nie będą bezpieczne.
Jednostki kosiarza, tu dowództwo. Przełączyć radio na kanał dwunasty.
Mamy ważny komunikat.
Lot kosiarz na kanale dwunastym.
No, co się dzieje?
Lot Kosiarz, natychmiast przerwać misję i wracać do bazy.
Ser, jeśli teraz się wycofamy, ogary nie mają szans.
Nie zamierzam ryzykować utraty własności firmy, Crenshaw. Pamiętaj o rozkazach. Macie zapewnić minimum wsparcia. Zrobiliście już aż nadto. Macie natychmiast przerwać misję.
Asysta włączona.
Crenshaw, powiedz, że tego nie zrobimy. Wciąż mamy działka. Możemy ich zdjąć.
Crenshaw, otrzymaliście bezpośredni rozkaz. Natychmiast przerwijcie misję, albo czekają was poważne konsekwencje.
Szefie, bandyci są już niemal przy nas.
Uwaga!
Jeśli mamy coś zrobić, zróbmy to teraz.
Ach, uciekł mi.
Dowódco Klucza, pocisk nie trafił.
Uniknięto pocisku. Uwaga!
No właśnie, teraz jest to, że my musimy używać działek, aby zdjąć wrogów.
Roger, dowódco Klucza, atakuję swój cel.
A oni mogą używać pocisków. Nie trafiłem go.
Cel co za trafienie i koniec.
Dobra. Oni go tam zdjęli. Ja nie umiem zbyt dobrze tutaj y, działkami walczyć.
Ta jest.
No i właśnie Artemis chciało, y, kazało nam opuścić y, nasz y, śmigłowiec, który eskortujemy, albo raczej śmigłowce, bo nie dostają pieniędzy.
Bandyta na dwunastej. Jednego bandyty mniej.
Wow, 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 zaraz dostanę pociskiem w dupę.
Uniknięto pocisku.
No, a oczywiście my się nie zgadzamy, no bez przesady.
Broń zmierzona.
Bez przesady, nie, nie opuszczę towarzyszy broni. Wracaj tu. Trzeba szczęście wysłali tylko ile? Cztery samoloty? Patrzcie, jaki... Nie mogę go dorwać. Chodź tu. Wracaj mi tu, cholero jedna. Ja nie wiem, co to jest za samolot.
Powodzenia. Strzelać bez rozkazu.
Tak, tak, strzelać bez rozkazu, ciekawe czym. My mamy ten pociski nieaktywne. No. A, dostał. Zniszczyć go, mówię.
Uwaga!
Bandyta na dwunastej. Skrzydło się tym zajmie.
Dobra, padł.
Lot kosiarz, w tej chwili wylecieliście ze strefy walk. Możecie bezpiecznie wracać do domu.
Asysta wyłączona.
Doskonała robota, kosiarze. Dzięki, że z nami zostaliście. Nie zapomnimy tego. Lot Kosiarz, tu dowództwo. Generał Keating, gratuluję wam doskonałej akcji. Uratowaliście życie całego oddziału uderzeniowego armii amerykańskich. Wracajcie do bazy i złóżcie kompletny raport, bez odbioru.
Mam wobec siebie kolejny dług, Crenshaw. Dzięki, że nadstawiliście za nas kark. Po prostu robimy swoje. Każdy na naszym miejscu zrobiłby to samo.
No, nie ma sprawy.
Crenshaw na pewno się ze mną zgodzi.
Asysta włączona.
Misja wykonana. Oh yeah. <laughs> Tutaj próbowałem z nimi walczyć, masakra. Pocisk na dupie, nieźle. Dobra. Kończymy tą misję w końcu. Powietrze dwieście czterdzieści, ziemia dwieście trzydzieści pięć. Zobaczcie ile, ile osiągnięć. Dwa poziomy. Super. Bez ograniczeń tysiąc pięćset punktów, nie, ładnie. I co dostaliśmy? Mapa Ulysses odblokowana, MiG trzydzieści trzy odblokowany, stopień sierżant, potem stopień starszy sierżant, zobaczcie, przynajmniej mamy zestawy broni i F dwadzieścia dostaliśmy. Nie, to jeszcze nie jest F dwadzieścia dwa. Oh yeah. Nowe wyposażenie, znaczy nowe umiejętności. A tutaj macie pokazane multi. Dziękuję i trzymajcie się do następnych odcinków. Hej!